Hejka kochani! Witajcie! W końcu mogę wam pokazać, jak wygląda mój cały dzionek. Oj, nie posprzątałem w kuwecie, najmocniej was przepraszam, ale później to naprawię, tylko najpierw zobaczmy. <laughs> Doszło was aż osiem osób na moim kanale. Pamiętajcie, jedna osoba na moim kanale to jedna rybka. Idziemy zapełnić całe akwarium. Jak widzicie, mam tutaj mnóstwo jakichś drapaków, ale dobra, to później wam pokażę. Lecimy do mojego akwarium. Miasto niestety powiedziało, że przeze mnie wyschła ta nasza rzeka i muszę mieszkać w jakimś lesie i strasznie się boję. Dobrze nie znam drogi, szczególnie, że tutaj mieszka jakiś strażnik, który ma mnie pilnować. No strasznie dziwny typ. Mam nadzieję, że go nie spotkamy. Zobaczcie sami na jego domek. Jest mega straszny.
Ach, tak mi działa na nerwy ten KotPSOT, że no... Nie do pomyślenia. Muszę w końcu znaleźć jego jakieś wykroczenie, żeby albo go oddać w ręce miasta, albo żeby go dodać do mojego muzeum szkodników, a on jest największym szkodnikiem, albo żeby co najlepsze, upiec z niego jakieś ciasto lub ugotować zupę. Mam tutaj kilka przepisów. No i w sumie mam wszystkie składniki, ale brakuje mi tylko jego.
Dobra, chodźmy jak najszybciej koło mojego pięknego kotobusa do tego wielkiego akwarium. Całe muszę niestety napełnić, żeby po prostu miasto wpuściło mnie z powrotem do swych bram. O, czy to zombiak? O nie! Dobra, idziemy inną stroną, pójdźmy tutaj na górę. Tędy. E, I chyba było to tędy. Udało się. No dobra, jestem na górze. Jak widzieliście, jest już was kilka osób na kanale, więc pamiętajcie, czerwony przycisk to kolejna rybka do akwarium. Jak będzie całe wypełnione w rybach po brzegi, to wtedy będę mógł z powrotem wrócić do mojego kochanego miasteczka. A ja w tym czasie, oj, no, no wpadaj do akwarium, wpadaj, wpadaj, muszę cię uderzyć, przepraszam. O, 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 tak, udało się. Dobra, kolejna rybka. Oj, oj. Możecie też napisać w komentarzu, jaką chcecie być rybką, jeżeli oczywiście klikniecie ten czerwony przycisk. O, a, prawie, u, o, o, prawie się wpadłem. O, dobra, dobra, mam nadzieję, że mi się uda. O, jeszcze kilka rybek. Albo wiecie co? Te rybki to jeszcze tylko tą wpuszczę. I o, o.
Ten widz mnie uderzył! O nie, mam nadzieję, że... O, no dobra, to akurat sobie rybeczkę zjem później. <laughs> Uwielbiam jeść ryby. Hmm, zobaczmy na ten jego domek.
Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj popełnię jakieś wykroczenie. Kiedyś byłem znakomitym, wysportowanym strażnikiem. Łapałem wszystkie stwory. W mojej kolekcji brakuje mi tylko jego. No albo oddam go w ręce miasta, ale jak go złapię. Albo jak przekroczy chociażby tą wyschniętą rzekę, która wyschła w sumie przez niego. Wezmę swój łuk i go... O! Mam nadzieję, że się wydarzy to jeszcze dzisiaj. No ale idę na górę, pokażę wam mój asortyment mojej broni.
Jestem bardzo ciekawy. Ciekawość mnie po prostu zżera, co jest w środku. Więc zjemy rybkę i potajemnie musimy się skradać do tego domku. Tylko wiecie co? Może tutaj po prostu nie będę się jeszcze skradał, tylko tam dalej. Czasami mam takie głupie pomysły. <laughs> A, czekajcie, zanurkuję i pójdę wodą. Boję się, że spadnę i zwichnę sobie łapkę. Oj, nie potrafię tak długo wstrzymywać oddechu. Zjem jeszcze jedną rybkę. O, no dobra. Teraz się czaić, czy nie? Nie mogę w ogóle przejść przez tą rzekę. Jeżeli przejdę przez tą rzekę, to ten strażnik ma prawo mnie zamknąć w więzieniu, a tego nie chcę. Więc dobra, teraz powoli przechodzimy. Oj, a może nie będę przechodził? Nie, no dobra, przechodzę. Yy, hop. O, o, mam nadzieję, że mnie nie usłyszy. Zobaczcie, jakie ma tutaj solidne więzienie dla mnie. Nie chciałbym tam trafić, oj, nie chciałbym. Mam nadzieję, że go w ogóle tam nie spotkamy, ale zżera mnie ciekawość. Co on ma tam w środku? Może bym mu zawinął jakieś mleczko albo więcej rybek, bo tak jak mówiłem, kocham rybki. E, nie wiem, czy mam wejść przez te drzwi, może ma jakiś alarm? E, wejdźmy dookoła domu i zobaczmy po prostu, czy może da się jakoś inaczej wejść. Tu są otwarte drzwi. Mam nadzieję, że na niego nie wpadnę. E, halo? Teraz muszę być bardzo cicho, kochani, żeby mnie w ogóle nie usłyszał, bo jak mnie usłyszy i zobaczy, że tu jestem, to będzie masakra. Cały się trzęsę. Po prostu masakra.
Tak jak wspominałem, tu jest moja zbroja, którą nosiłem za młodu. Tutaj to nosiłem tuż po moim awansie. Z tym potworem miałem największy problem.
Ale pokażę wam jeszcze, jakich broni używam. Siekierka, łuki. Łuki to mój ulubiony wybór. Za każdym możliwym razem.
Ojejku, ma jeszcze nawet gramofon do grania jakichś różnych utworów. Może jakaś kocia piosenka by tu leciała. Ha, ale nie będę nic lepiej włączał. Oj, tu jakieś wielkie siedlisko, no jest tu w tym domu tak strasznie, że boję się, paraliżuje mnie, że tu w ogóle jestem. O, jakaś skrzyneczka. Czekajcie, zajrzymy do środka i zostawię mu te puste wiadra, bo w końcu będę miał na pewno kolejne, jeżeli oczywiście klikniecie przycisk. Wtedy dostanę kolejne rybki, może szybciej będę mógł wrócić do miasta, no ale nie będę gadał w kółko o tych rybach, tylko rybki mi w głowie. Dobra, zobaczmy, co on tutaj ma. Hmm? Jakieś jedzonko. O, te złote jabłuszka to mu zawinę, bo one są naprawdę bardzo pyszne i dają jakieś różne supermoce. No nie wiem, o co w tym chodzi. Buraki, marchewka, o, jakaś książka. Muszę zobaczyć, co jest tam napisane. Moja babcia mnie kiedyś nauczyła czytać. Była bardzo mądra. O, przepis na zupę z kota psota: marchewka, buraki, ziemniaki, dwie butelki wody, brakujące składniki, KotPSOT. No nie. Przepis na ciasto z kota psota, co? Czy ja wyglądam jak jakaś mąka? Jajka, cukier, mleko, zboże, brakujące składniki, KotPSOT. E, odkładam od razu tą książkę. No, byłem przestraszony, ale teraz to...
Zaraz, zaraz. Czy ja coś słyszałem?
O, o nie, o nie, zabiorę te wszystkie...
Słyszeliście to? Muszę to sprawdzić.
Wydaje mi się, że coś słyszałem na dole.
O nie. O, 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 koci łapka, o, koci łapka. Muszę, muszę szybko uciekać.
Chyba muszę zejść. Chyba muszę zejść do dół.
O, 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 on schodzi.
O Boże, tu jest ten wredny kocur.
O, o, szybko.
Gonię go.
Może tędy, może tędy. O.
Muszę go złapać, tego kocura nie powinien być po tej stronie miasta. Gdzie on?
Witamy w Muzeum Złych Stworzeń. Co to jest, gdzie ja wpadłem do jakiejś pułapki? Ale tam nie wrócę, bo on tam jest. No dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Powoli się zakradnę tam i może gdzieś się schowam w tej dziurze i mnie nie znajdzie. Chociaż jest tu tak strasznie jeszcze gorzej niż w jego domu, no cały się trzęsę. Masakra. No ale dobra, powoli. O nie, czy to zombiak? O, tutaj podwodny zombiak? O nie, co on wyprawia? Co? Pająki? O, i tutaj ci pillagersi? O, mam nadzieję, że mnie nikt tutaj nie za... O nie! Nie zaatakuje. O nie, on tu nawet ma... On tu nawet ma świnię z netheru. O, i... O nie, czy on robi eksperymenty na mieszkańcach? Co?
Muszę to komuś z miastu, z miasta codziennie cokolwiek powiedzieć, przepraszam, przejęzyczam się, ale przez to, że jestem cały w strachu. Zobaczcie tylko na mnie, jak ja się boję, cały się trzęsę, naprawdę masakra. Dobra, dobra, tutaj są jakieś drewniaki, nie wiem, jak oni się nazywają, możecie dać znać w komentarzu, bo nie mam pojęcia, jak te stwory się nazywają, ale niedawno pojawiły się podobno na naszej planecie, ktoś je odkrył niedawno. Dobra, nie przedłużam, muszę się gdzieś schować. Tu jakieś obrzydlistwa, o nie, a tu jest jakieś miejsce, a co tu jest napisane? Miejsce dla największego szkodnika psota, kota, psota, o, o nie, o nie, to chodzi o mnie, słuchajcie, on chce mnie zamknąć w tym miejscu razem z tymi stworzeniami, no przecież ja tak nie wyglądam. Tu jakiś obraz, o nie, nie, jednak wiecie co, ja stąd będę zwie zwiewał. O, koci łapka, jak najszybciej. A, o nie, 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 którędy, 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 o nie, nie.
O nie, on wszedł do mojego tajnego muzeum. Nie powinno go tutaj być. Mam nadzieję, że tego nie zobaczy wszystkiego. Gonię go. Boże, jak on jest szybki, co za kocur wredny.
O nie, szybko, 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 dokąd prowadzi ta drabina? O nie, o nie, o nie, o nie, szybko uciekać. Jak ja mam... O, gdzie ja jestem? Czy to jest... Czy to jest... Czy to była pułapka? Hmm. Tam jest jakaś zagroda, to chyba dla krów, z tego co pamiętam. A krówki dają mleczko. I chyba tam jakaś siedzi, chociaż sprawdzimy to na... Dobra, skup się, skup się. Jak ja mam stąd wyjść? Pomyśl, co masz? Wiadra, woda. No woda mi się tu raczej nie przyda. E, e, ewentualnie mogę wodą... E, to mogę rozwalić tutaj i wodę mogę po prostu tam wlać, żeby na pewno nie wszedł, bo z tego co słyszałem, to on bardzo słabo pływa. Zresztą przygotowałem dla niego pułapkę w moim lesie i po prostu może kiedyś tam wpadnie. No ale słuchajcie, co ja mogę wymyślić? Tu nie przeskoczę, tu też się nie przecisnę, nie wiem, nie mogę tu wejść. Tu jest owieczko, pomóż mi jakoś, dam ci trochę pszenicy. Tylko proszę cię, pomóż mi, owieczko, nie kręć się w kółko, pomóż. O, o, pomogła, dobra, którędy? Nie, do miasta nie mogę uciekać, nie mogę, słuchajcie, to miasto kiedyś w nocnej przygodzie na pewno wam pokażę, ale nie teraz, tylko po cichu, żeby nikt mnie nie zobaczył, a szczególnie tamten chłop. Tutaj jest jakiś bar, o, może mają jakieś mleczko. W tym barze, zobaczymy, zamknięty, no tak, głupi jestem, to przecież jest noc, więc wiadomo, że zamknięte. Wiecie co, po cichu za trawami jakoś się może prze... O, o, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, tylko nie z łuku, tylko nie z łuku, o nie, o nie, on do mnie strzela, szybko przez rzekę.
O, kot, psot! Upoluję cię z łuku. Czemu ty w ogóle jesteś w tym mieście? Zostałeś stąd wygnany. Muszę go gonić, muszę go Gonić, może jakoś szybciej.
Przez rzekę! Szybko przez rzekę! Co za wstrętny kundel! O, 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 tu jest moja pułapka!
Ale jest szybki, dogonię go.
Moja pułapka! O, o, o nie, o nie, o nie, o nie, o, o nie, ja wpadłem w pułapkę!
Chwila. Jestem już bardzo blisko.
O nie, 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 o nie! Co ja zrobię teraz?
Czekajcie, jak go złapać.
O nie, o nie, o nie, co ja teraz zrobię?
Strzelę go z łuku.
O, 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 koci łapka, o koci łapka, o koci łapka, o koci łapka.
O, o nie, wpadłem tu. Wpadłem tutaj sam.
Do, wiecie co ja zrobię? Jeszcze, jeszcze, żeby mu było lepiej, wpadł, czy nie wpadł, zobaczymy. Tylko cii, może, może wpadł, a może nie. Ahaha, głupi hycel! Ahaha, masz wodę!
Złapię cię, obiecuję, że cię złapię.
Masz, wściekły kundlu! Siedź sobie w wodzie! Dobra, wiecie, wiecie, wiecie co, ja go zostawię tam w spokoju.
Jezu, ja nie potrafię pływać.
Aż mam strzałę w łapce, widzicie? O, już ją zostawiłem gdzieś tam z brzega. Muszę na pewno zjeść jakiegoś ziemniaczka albo coś. Najchętniej to bym zjadł rybkę i popił ją mleczkiem. No ale takie przyjemności to tylko w domu. O Jezu, o, już się robi dzień, a ja prawie zostałem złapany. No, mam nadzieję, słuchajcie, że on mnie nie złapie i po prostu zostanie tam już na wieki. Że w ogóle stamtąd się nie wydostanie i będę mógł spokojnie zbierać rybki, które oczywiście mi pomożecie zbierać, tak? Bo tak jak mówiłem, dobra, nie będę się powtarzał. Na pewno pamiętacie, prawda kochani? Ale wiecie co? Zrobię mu jeszcze małego psikusa, póki tam siedzi. A takiego psikusa, że obrzucam go ziemniakami. Ha, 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 ha! O, jest tam, czy go tam nie ma? Wychylę się. O, o, siedzi tam. Łap ziemniaki, hycel! O nie, o nie, o nie, koci łapka! To był zły pomysł, jednak wiecie, lepiej będzie jak ja wrócę do domu. Pokażę wam przy okazji, co ja tam mam w tym swoim domku i zobaczę od razu, czy może jakieś rybki dodatkowo wpadły. O, to nie jest mój domek, tylko to jest koci bus. Swoją drogą to jest taki autobus, który teleportuje mnie w wybrane miejsca. Możecie pisać po prostu w komentarzach oczywiście, w jakie miejsce mnie może zabrać, a on zabierze mnie dosłownie wszędzie, gdzie tylko zechcecie. No ale to nie jest w ogóle temat na taką noc pełną przygód, bo jestem tak wykończony, tak zmęczony, że masakra. Wejdę do domu, pokażę wam moje tajne wejście. On na pewno tego wejścia nigdy nie znajdzie. <laughs> Dobra. Zobaczcie, tutaj mam tak, że niby to jest po prostu taka budowla kota. Specjalnie pan burmistrz mi takie wybudował, żeby nikt mnie tutaj nie nachodził w nocy. O, i patrzcie, o, ała! Mo, moja głowa! Muszę się rozbiec, zapomniałem. Oj, szybko, szybko, hop! O! Widzicie, jestem w domu, a ten hycel nawet by nie wpadł na to, że tu jest wejście. No ale wam od razu pokażę ten mój domek, ale tak z grubsza, bo jestem naprawdę bardzo Zmęczony po tej nocy. No ale dobra. Patrzcie, tu mam jeden drapak i mogę po nim tak wskakiwać. Hop, hop, hop. I widzicie, jestem na samym szczycie. Hehe, o nie, rozwaliłem swoją roślinkę, ale urośnie nowa, nie ma co się martwić, pamiętajcie. O, tutaj jest kolejny drapak. Tutaj podpisany jest drapak kota psota, żeby żaden kundel mi tu nie wchodził, prawda? <laughs> Haha. No, dywaniki tu położyłem sobie. O, tu jest kolejny drapak, bo pamiętajcie, co jeden drapak to nie pięć drapaków. <laughs> Haha. Yy, przy okazji, zobaczcie, tutaj mogę sobie tą płytkę wyjąć i włączę swoją ulubioną piosenkę. Pewnie jesteście ciekawi, jaka to piosenka, ale zobaczcie, taka. O. La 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 la, haha. No dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Usiądę sobie tutaj, pogadam do was trochę. Albo w sumie wiecie co, już wam dzisiaj wszystko powiedziałem, a nie chcę usnąć na siedząco na fotelu, chociaż czasem i tak się zdarza. A ta piosenka teraz nie jest wcale potrzebna, bo muszę wdrapać się tam na górę, bo tam mam właśnie łóżko, ale miałem zobaczyć, czy są jakieś rybki, czy nie ma. Kuweta posprzątana, bo ona jest taka automatyczna, sama się sprząta. Przepraszam was za początek, ale no niestety zapomniałem w niej posprzątać. Y, mm, o, zapomniałem o jeszcze dwóch rybkach. To wiecie co, jeszcze szybko wpuścimy te dwie ryby i idę spać, bo naprawdę jestem tak wykończony tą przygodą, a od razu zobaczę przez lunetę, czy ten wściekły hycel się wydostał stamtąd, czy nie. No nie mam pojęcia. Czekajcie, postawię sobie tutaj może ciasto gdzieś. O, tu zjem sobie ciacho. O, tu mam super tajne wyjście. Hop! O nie, wyszedłem spod głowy mojego kocurka. No i szybko lecimy do akwarium. Wpuszczę dwie ostatnie rybki, o których zapomniałem. Mam nadzieję, że mnie nie uderzą, bo jak widzicie, jestem cały posiniaczony przez tą dzisiejszą podróż. No ale życie kocie nie jest łatwe. Zresztą no sami wiecie, kociaki. <laughs> Haha, nie no, żartuję. Dobra. O, oj, wpadłem. O, zombie, zombie, zombie. O. Dobra, słuchajcie, wchodzimy tędy. Muszę wstrzymać oddech. Trzymajcie kciuki, że mi się udało, bo nienawidzę wody. Nie lubię nurkować. No i ogólnie wstrzymywanie oddechu to nie jest moja mocna strona, ale mam nadzieję, że się uda. Dobra. Albo wiecie co? Mam pomysł, może tu mi się uda wpuścić rybkę. Hop! O, to jest idealne miejsce na wpuszczanie moich nowych widzów do wielkiego akwarium. O, cześć! Cześć! Każdy z was może napisać, jaką chce być rybką, no ale to już wiecie. Dobra, druga rybka i na dzisiaj koniec z rybkami. Do skrzynki mojej nie zostały. Aj, plączy mi się język już ze zmęczenia, ale do mojej skrzynki nie zostały jeszcze dostarczone żadne nowe rybki, słuchajcie.
Ja lecę o, spać, bo zaraz chyba usnę tutaj. Mam nadzieję, że tamten hycel zostanie tam po prostu na zawsze, a ja zamieszkam w jego chacie. <laughs> Może nikt się nie domyśli, że to nie hycel tam mieszka, tylko ja. Oj, znowu nie potrafię tu skoczyć. No ale o, rozbiegać się i hop! Oj, udało się. Dobra. I teraz tylko szybki parkour, w którym, no, jestem mistrzem. Zresztą zobaczcie. Hop, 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 hop. O nie! No nie jestem takim mistrzem, bo jestem zmęczony niestety, no ale dobra. Do trzech razy sztuka. Dobra. Hop, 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 hop. Oj! Na ostatnim klocku, no wiecie co, to chyba jakieś kpiny są. Czy ja wyglądam jak kot? Tak wyglądam, więc powinienem za pierwszym razem tam wejść. Czemu ja mam ziemniaka w ręce, a nie rybkę? Muszę to zmienić. Dobra, rybka do łapki i ona od razu mi nada mocy, jak ją zjem. I na pewno mi się teraz uda. Zobaczycie. Jak ja coś mówię, to dotrzymuję słowa. Zjadłem rybę, mam super dużo teraz energii, mocy, zręczności i samo wszystko idzie. Zobaczcie, jak z płatka. Mam nadzieję, że nie spadnę na ostatnim klocku. O! I widzicie, mówiłem wam, że uda się na pewno po zjedzeniu rybki. Podpisałem moją sypialnię, sypialnia kota psota, jakbyście nie potrafili czytać. Ale wy jesteście na pewno bardzo mądrzy i potraficie. O, jeszcze co mogę wam pokazać? To jest mój ulubiony kwiatek, a tutaj zdjęcie, przyznam szczerze, takiej kocicy, która mi się ostatnio spodobała, ale cii, nie mówcie nikomu. A ja, a, lecę po prostu spać. Do zobaczenia w moich kolejnych przygodach i pamiętajcie, dziękuję za każdą rybkę. Pa, kochani!